Uważam, że makijaż to fajna sprawa, ważne tylko, żeby dostosować go do siebie samej i do okoliczności. I trochę tak może i boimy się tego makijażu, natomiast no, fajna sprawa. Dzisiaj tak sobie e, przeglądałam, czy wczoraj, e, media społecznościowe i myślę sobie, matko, dzisiaj kobiety w wieku dojrzałym są takie eleganckie, takie zadbane, takie zupełnie inne niż dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat temu i to jest fajna sprawa. Więc ten makijaż naprawdę może być e, przyjemnością e, i może być dostosowany właśnie do... Ale sobie tutaj ciemnym pojechałam, ale rozetrę go. Dostosowany do nas samych, do tego, jak my lubimy. Czasem może być jeden dzień, czasem może być tylko korektor czy jakiś rozświetlacz i tusz na rzęsy i to jest, yy, i to jest ok, tego nie musi być dużo, a czasem może właśnie potrzebujemy więcej. I to też jest fajna sprawa, że chcemy więcej. Więc dzisiaj taki makijaż sobie zrobię właśnie w takich odcieniach mocno beżowych, czyli naszych ulubionych. My Polki lubimy mocno beżowe odcienie, taka jest prawda. Ja nie zawsze na co dzień robię sobie makijaż. Zdarza się, że mam tylko tusz na rzęsach, ale zawsze mam okrytą i ubraną twarz. To zawsze. To, to o to dbam i tego pilnuję, żeby, żeby być wypielęgnowaną i, i ubraną również na twarzy. Więc podkład mam zawsze. Mogę nie mieć cieni na powiekach, ale podkład mam zawsze. Dzisiaj właściwie trzy cztery kolory z tej palety, więc właściwie cała paleta wykorzystana. I tyle, tyle w makijażu. Zaraz tuszujemy rzęsy. Więc kwestia makijażu to według mnie też jest przyzwyczajenie. Ja robię sobie makijaż od lat młodości mej i lubię mieć makijaż na oku, aczkolwiek, tak jak mówię, nie zawsze codziennie się makijażuję. Kiedyś wydawało mi się, że nie w każdym wieku makijaż przystoi, a dzisiaj myślę sobie, że w każdym przystoi, w każdym wieku. Więc czasem, owszem, możemy się tym makijażem przerysować i wyglądać nienaturalnie i też nie o to nam chodzi, prawda? Według mnie chodzi o to, żeby czuć się ze sobą dobrze, żeby czuć się naturalnie, żeby mm, czuć się w zgodzie ze sobą. I jak przechodzimy koło lustra, to żeby się, może jeśli nie uśmiechnąć, to nie przestraszyć. Jeszcze konturóweczka. Więc szminkę mam bardzo delikatną, ale konturówka tutaj dopełniła całości. I jeszcze sobie dam na... Poszukam, poczekajcie moment. Trochę tu jeszcze na policzkach takiego bronzerka. Zatem szybko, sprawnie, ładnie, naturalnie i dla własnego dobrego samopoczucia.